Witajcie w kolejnym odcinku INEA Business Talk. Ja się nazywam Tomek Stankowski i porozmawiamy dzisiaj w naszym odcinku o atakach DDoS. Moim i waszym gościem jest Tomasz Kaczmarek, Corporate Account Manager w firmie INEA. Witaj, Tomku.
Dzień dobry.
Tomaszu, zacznijmy od samego początku. Czym w rzeczywistości są ataki DDoS i w jaki sposób one wpływają na firmy i też klientów tych firm?
Najpierw rozwijmy sam skrót. DDoS to z angielskiego Distributed Denial of Service. Wszystko, co po angielsku, brzmi oczywiście lepiej, dlatego tą nazwą się posługujemy. Jest to atak, który polega na przeciążeniu zasobów wybranego urządzenia lub na innym działaniu, które ma na celu spowodowanie brak możliwości korzystania z niektórych usług, które były dostępne na tym urządzeniu. Najczęściej odbywa się on w sposób taki, że jest jednocześnie przeprowadzony przez rozproszoną sieć komputerów, które są dostępne w sieci, które są zhakowane, ale mogą być równie dobrze być tylko kontrolowane za pomocą złośliwego oprogramowania, które jest kontrolowane przez atakującego.
Jaka jest skala takich ataków? Co jesteśmy w stanie na temat jej powiedzieć?
Można powiedzieć, że około 46% ataków, które mają miejsce w sieci, to właśnie są ataki typu DDoS. Druga statystyka, o której też możemy powiedzieć, to jest to, że co piąta firma już była ofiarą takiego ataku. W związku z tym można powiedzieć, że jest to dosyć powszechne zjawisko, no, pewnie głównie dzięki temu, że ten atak jest stosunkowo prosty do przeprowadzenia.
I też, jeśli się nie mylę, jest stosunkowo tani do wykonania.
Tak, oczywiście oficjalnych cenników nie ma. My też możemy się posiłkować tylko informacjami z drugiej, mamy nadzieję, że z trzeciej nawet ręki, no ale podobno taki najprostszy atak DDoSowy kosztuje od kilku dolarów na tak zwanym czarnym internecie. W związku z tym można sobie wyobrazić, że tak naprawdę niewielkim kosztem można spowodować duże koszty u klienta, który jest celem takiego ataku.
Jacy klienci narażeni są na ataki DDoS?
Na ataki DDoS właściwie narażony jest każdy klient. Znów, spróbujmy to sobie wyobrazić na prostym przykładzie. Mamy ulicę, przy której stoją trzy domy. Pierwszy dom zaniedbany, wymagający generalnego remontu. Drugi w dobrym stanie. Przed tym domem na podjeździe stoi samochód średniej klasy, kilkuletni. No i trzeci dom, który jest luksusową willą, garaż na trzy samochody, basen. No i proste pytanie, który z tych domów ma największe ryzyko, że stanie się celem ataku czy też włamania?
Logika podpowiada, że ten pośrodku.
Otóż nie. Najprawdopodobniej celem takiego ataku będzie ten, do którego się będzie najłatwiej włamać. Czyli można powiedzieć wprost, że w przypadku ataków DDoSowych również jest to bardzo prosta też metoda na to, żeby za pomocą tego ataku zweryfikować, jaki jest poziom zabezpieczeń w danej firmie i czy w związku z tym ona nie mogłaby być celem innych rodzajów ataków. Często, bo trzeba o tym pamiętać, że atak DDoS jest taką pierwszą próbą włamania się do firmy i wyznaczenia tych celów, które później można zaatakować innymi rodzajami.
Zatem tak podsumowując, jakie branże są najbardziej narażone na tego typu ataki?
Właściwie to łatwiej by było wymienić te branże, które nie są na to narażone, ale próbując odpowiedzieć na to twoje pytanie wprost, no to na pewno szeroko pojęta branża e-commerce, czyli firmy, które świadczą usługi finansowe, firmy IT, firmy, które mają też uzależnienie od procesów produkcyjnych, od dostępu do internetu i możliwości kontaktu z urządzeniami czy maszynami, które pracują w danym przedsiębiorstwie. Oczywiście urzędy, administracja publiczna, ostatnio głośne przypadki też mamy z tej branży, usługi transportowe. No można by tak naprawdę te branże tylko i wyłącznie wymieniać i by się okazało, że rzadko która nie może być celem takiego ataku DDoS-owego.
Zatem jakbyś mógł tak w kilku słowach powiedzieć nam, na czym w rzeczywistości polega taki atak i jak możemy sobie z nim poradzić.
Atak DDoS-owy to masowa wysyłka niechcianych danych na wybrany, celowany adres IP. Można tak to nazwać pokrótce, że to jest tak zwany sztuczny tłok, a zobrazować to można sobie takim przykładem. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy mieszkańcami Świnoujścia, mieszkamy po jednej stronie, czyli na jednej z wysp, po jednej stronie Świny, a na drugiej stronie Świny pracujemy. Codziennie poruszamy się w związku z tym za pomocą promu. W Świnoujściu są dwie przeprawy promowe. Wyobraźmy sobie w związku z tym, że jest też haker, który chciałby zaatakować właśnie te przeprawy i zhakowałby jakąś znaną nawigację samochodową i skierował w krótkim czasie 1000 samochodów na te przeprawy promowe. Prom może za jednym zamachem przewieźć około 50 samochodów. W takiej sytuacji, jeśli ten dodatkowy ruch zostanie wygenerowany, no to można powiedzieć, że życie takiego mieszkańca Świnoujścia jest sparaliżowane, ponieważ on nie ma nawet jak się przedostać na drugą stronę. I tak by w istocie było, natomiast jedna z tych przepraw jest chroniona, ponieważ pracownicy żeglugi świnoujskiej odfiltrowują ruch samochodowy i przepuszczają na promy tylko i wyłącznie samochody należące do mieszkańców Świnoujścia. Siłą rzeczy taki atak wygenerowany przez hakera nie byłby dla takiego mieszkańca dokuczliwy, ponieważ mimo wszystko, mimo tego ataku byłby w stanie się dostać na drugą stronę do pracy. I dokładnie w ten sam sposób można powiedzieć, że działa też nasza usługa AntyDDoS, ponieważ odfiltrowujemy ten niechciany ruch od tego chcianego.
Zatem co możemy więcej powiedzieć o usłudze świadczonej przez INEA, nazywanej właśnie AntyDDoS?
Ona występuje w trzech wariantach. Wariant podstawowy to Scrubber Standard. Mamy też wariant rozszerzony, czyli Scrubber Pro oraz Scrubber Pro na żądanie. Jak słychać, są to dwa warianty tak naprawdę podstawowe. Standard to jest czyszczenie ruchu do 5 gigabitów na sekundę. W przypadku wariantu Scrubber Pro mówimy o czyszczeniu ruchu do 60 gigabitów na sekundę.
A Scrubber Pro na żądanie to de facto usługa Scrubber Pro, która jest uruchomiona w sytuacji takiej, kiedy klient już zostanie zaatakowany, nie ma możliwości korzystania z usługi i wtedy przez 5 dni jesteśmy w stanie czyścić ruch właśnie do tych 60 gigabitów na sekundę.
Jacy klienci INEA mogą skorzystać z tej usługi?
Po części odpowiedziałeś już na to pytanie, bo ta usługa jest dedykowana dla klientów INEA, którzy posiadają u nas usługę dostępu do internetu oraz stały publiczny adres IP.
No dobrze, to mamy przypadek, że zostałem zaatakowany. Powiedzmy, że jestem klientem INEA. W jaki sposób mogę zareagować z usługą ANTY-DDoS w INEA, żeby wspomóc działanie mojej strony internetowej?
W sytuacji, kiedy miałbyś usługę już wcześniej wykupioną, to ta usługa byłaby świadczona 24 godziny na dobę. Czyli tak de facto zarówno ten Scrubber Standard, jak i Scrubber Pro powinien wyczyścić większość ataków DDoS, które mogłyby ciebie uderzyć. Natomiast w sytuacji, kiedy nie masz takiej usługi wykupionej, wtedy wykupujesz ten wariant na żądanie i wtedy przez 5 dni jesteś w stanie też taką usługę od nas uzyskać i chronić swoje adresy IP.
Dziękuję Ci, Tomaszu, za wyczerpujące informacje. Moim i Waszym gościem był Tomasz Kaczmarek, account manager w firmie INEA. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję Tobie.
Ja nazywam się Tomek Stankowski i dziękuję Wam za wysłuchanie kolejnego odcinka podcastu INEA Business Talk. Przypominam, że możecie nas słuchać na Apple Podcast, Spotify i na YouTubie. Zachęcam do obserwowania naszego profilu na LinkedInie. Tam informujemy o najnowszych odcinkach naszego podcastu. Zachęcam Was do wysłuchania już kolejnego odcinka i dziękuję. Do usłyszenia.